Cześć Wam, kochani, z tej strony tarocistka Agafii. Witam Was na moim kanale na TikToku. Na wstępie chciałam powiedzieć, żebyście się rozgościli, bo dużo różnych ciekawych rzeczy związanych z tarotem się tutaj pojawiają. Nie przedłużając, w dzisiejszym filmie robimy horoskop na nowy rok numerologiczny dla wszystkich liczb numerologicznych, z tym, że na każdy filmik będzie przypadały dwie, będą przypadały dwie cyfry numerologiczne, czyli teraz robię jedynkę i dwójkę, potem trójkę, czwórkę i tak dalej, no bo niestety TikTok ma e, limit dziesięć minut e, filmu, więc no niestety nie dam, nie dam rady. Nawet jakbym chciała, kochani. Dobra. Lecimy z tematem. Co dla numerologicznej jedynki? Co dla numerologicznej jedynki? Co dla numerologicznej jedynki? Dla moich widzów numerologiczna jedynka, horoskop, pokażcie karty. Dobra, ja już patrzę, co tutaj, kochani, się będzie u Was działo. Mhm. Te karty są nowe i w ogóle ja je chyba parę razy używałam. I mi się po prostu jeszcze tak, one są ogólnie matowe i one się nie chcą tak fajnie wyciągać. E, no, także wiecie. Ok, i teraz jest tak. Karty mi pokazują tutaj podróże różnego rodzaju. Możecie po prostu w jakąś podróż się wybierać. Uważajcie bardzo w tej podróży, zwracajcie uwagę na prędkość jazdy, bo rydwan też przy negatywnych kartach gdzieś tam w jakimś stopniu ostrzega, tak, przed, przed szybką jazdą, czyli uważajcie na szybką jazdę, jak gdzieś będziecie jechać. Mogą tu być podróże, do stu kilometrów mogą być podróże, ale uważajcie, kochani, w tych podróżach. Ogólnie karty pokazują, że będziesz miała dużo siły, dużo energii. Jeśli będziesz miała jakieś przeciwności losu lub jeśli je masz, jak najbardziej karty pokazują, że wszystko tutaj a, przezwyciężysz. Karty też pokazują, że może pojawić się mężczyzna w twoim życiu, ktoś starszy od ciebie, nie mówię, że stary, ale ktoś starszy. Zwracaj uwagę, jest to ktoś, kto jest bardzo toksyczny, bardzo negatywny i w ogóle wszystko co nie, nie, nie.
Także przygląda się te, takiej osobie, ale też jest właśnie mężczyzna, który tobie się może przyglądać, ale przy karcie diabła to jest ktoś bardzo toksyczny, bardzo negatywny, ktoś, kto um, ma swoje jakby jakieś utarte schematy i yy, nawet bym powiedziała, że nie idzie z tą osobą porozmawiać, może ta osoba nawet próbować cię w jakiś sposób po prostu zniewolić, tak? E, dobra. Co mi się tu jeszcze pokazuje? Na pewno karty pokazują, że musisz wyrównać emocje, tak? Bo tutaj możesz być bardzo niezrównoważona emocjonalnie, karty pokazują. Trzeba też wziąć sprawy emocjonalne w swoje ręce, czyli na pewno starać się w swoim życiu um, wdrażać spokój, a nie się tylko nerwować, tak? O to mi chodzi. A co jeszcze Wam mogę, kochani, tutaj e, powiedzieć? Jakieś nowe e, przedsięwzięcia mogą się tutaj pojawić przy e, asie buław, w jakichś sferach zawodowych na przykład. Jakieś dobre też wiadomości, ale karty przy szóstce buław to będą raczej takie chwilowe dobre wiadomości, e, jeśli właśnie chodzi o tego typu mm, sprawy, ale wydaje mi się, że jakby masz taki w sobie zasob e, e, obfitości materialnej, fizycznej, emocjonalnej, że tutaj będzie super wszystko. A co dalej mi się pokazuje? Mm, jeśli rozglądacie się za nową pracą, zwracajcie uwagę, bo nie do końca um, ona może być pozytywna, nie do końca może um, jakby zaspokajać wasze potrzeby finansowe, e, ale też może być no, nie do końca po prostu taka e, pozytywna. I ogólnie karty pokazują też, to chodzi o nową pracę, ale jeśli chodzi też um, dalej, to jakieś osoby ze środowiska pracy mogą być y, dla ciebie fałszywe, um, mogą ci wbijać noże w plecy, ale jest dużo fałszu, tak? Także z, od osób um, aktualnej ze środowiska pracy. Dobra, jedyneczki. Dobra. Patrzymy na dwójki. Patrzymy na dwójki. Co tam? Dwójek. Co dla dwójek na nowy rok numerologiczny dla moich widzów? Co dla dwójek na nowy rok numerologiczny dla moich widzów? Pokażcie karty, pokażcie karty. Dobra, patrzymy co u dwójek. Mhm. Coś nowego mi się tu pojawia. Jakieś nowe. Okej. Czekajcie, tak. Trzy.
Kurde, wkurza, wkurza mnie to. Cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Okej, mi się, mnie tu karty pokazują ogólnie sprawy partnerstwa, sprawy partnera. Karty pokazują, że um, musisz, musisz jakiś e, podjąć krok, właśnie będziesz musiała podjąć jakieś kroki związane z twoim partnerem, ale karty pokazują, żebyś zwracała uwagę, jakie kroki podejmujesz, ponieważ możesz e, mieć później z tego problemy, możesz wpaść w przysłowiową czarną dziurę. E, więc zwracajcie uwagę, jakie kroki podejmujecie wobec waszego partnera. Karty mi pokazują, że jest tu jakiś partner lub będzie. <clears throat> Ktoś, kto jest e, w jakimś stopniu fałszywy, ktoś, kto jest bardzo słabo rozwinięty emocjonalnie, bardzo chłodną osobą, bardzo nerwową, bardzo niespokojną. Może taki ktoś być lub jest. I karty pokazują, że mogą tu być jakieś kryzysy w relacjach, jeśli chodzi i ten czwórka mieczy to jest takie, takie zatrzymanie czasu, tak? Czyli tak wszystko się tak ochłodzi, wszystko się zatrzyma. E, przy paziu buła właśnie jak w negatywie jakieś kryzysy mogą się tutaj e, pojawić. E, no i tutaj przy karcie głupca też e, napotkamy problemy e, ku celu, tak? Czyli jeśli będziemy mieli jakiś też cel, będą tutaj jakieś problemy z tym związane. E, karty pokazują, że komuś się podobasz też. Um, osoby trzecie też mogą się wtrącać w związki lub komuś się podobasz, ale karty pokazują, że jeśli przykładowo, e, no niech, karty mogą pokazywać, żebyś nie chciała być z partnerem, tak? Czyli to, co przed chwilą powiedziałam. I karty pokazują, że na przykład sobie kogoś znajdziesz czy coś. Zwracaj uwagę, bo mogą być też osoby trzecie tutaj em, z, y, w to powiązane i to jest też karta tajemnic. To jest karta, że ktoś nie jest do końca jakby, nie do końca mówi prawdę. To też jest karta tajemnic, więc trzeba tutaj dobrze na to popatrzeć. E, tak mi się pokazują spadki energii, będziesz, e, będziesz chciała pobyć po prostu sam, odizolujesz się ogólnie od otoczenia, od ludzi, będziesz chciała pobyć sama, osłabienie organizmu, e, karty pokazują, e, no i po prostu dużo, e, brak w ogóle energii będzie tutaj. E, dobra, co mi się tu jeszcze pokazuje? Um, Jakieś podróże, mogą to być do stu kilometrów lub dalej. Um, się tu pokazuje. Te podróże mogą w jakiś sposób Cię wykańczać lub Cię wykończy taka podróż. E, tu karty pokazują. E, karty też pokazują, że przy asie monet też ta karta może mówić o takich sprawach jak jakichś nowych przedsięwzięciach, um, ale, te, ale też karty mogą pokazywać, że e, możesz dostać jakieś zaproszenia na y, uroczystości. Także tak mi się to pokazuje. Kochani, zapraszam Was na drugą część dla trójek i czwórek. Pa, tarocistka Agafii, pozdrawiam.